Premier Tusk ma krew na rękach, no to ja pozwolę sobie tylko przypomnieć, kto pierwszy wprowadził do debaty publicznej słowo krew na rękach. Przypomnijcie sobie, jak popełniła samobójstwo Barbara Blida, ile to było wtedy wrzasku, że właśnie i Ziobro, i CBA, i Kamiński, i telewizja publiczna z Anitą Gargas, która ośmieliła się wyemitować pół roku wcześniej misję specjalną o mafii węglowej, ma krew na rękach. Słyszeliśmy to dokładnie. A jeżeli ktoś, jeden z moich bohaterów, z naszych bohaterów mówi o tym, że premier Tusk ma krew na rękach, to mówi w kontekście właśnie tych dwóch wizyt, tej walki o samolot, tego rozgrywania, że nie 10, a 7, a to, a tamto. I że kto był tutaj organizatorem tej wizyty 7, no kto pierwszy wystosował zaproszenie. To w tym znaczeniu mocne stwierdzenie, ja bym tak nie powiedział, ale uznaliśmy z Ewą, że jest uprawnione i trzeba je pokazać w tym filmie. I właściwie ta próba zrozumienia, dlaczego ten film spotkał się z taką napaścią, towarzyszy mi do dzisiaj. Zatrudniłem człowieka, który specjalnie zbiera te teksty. Powstanie z tego książka, ponieważ moim zdaniem to tego rodzaju zestawienie precyzyjne z odniesieniami, z datami powinno się pojawić, dlatego żeby nikt nigdy nie wmówił nam, że to było tak przypadkowo. To znaczy ja chciałbym, żeby ta książka trafiła również do bibliotek uniwersyteckich, tam gdzie są wydziały dziennikarstwa, żeby młodzi dziennikarze zobaczyli, żeby po prostu zobaczyli, żeby przeczytali, jak wygląda tego rodzaju historia. A przypomina ona mi bardzo, szczególnie jeżeli chodzi o działalność pewnej dziennikarki, która pracuje i w Radiu Z, i w TVN-ie, która każdego swojego rozmówcę, bez względu czy wszedł do niej w kwestii służby zdrowia, czy transportu drogowego, czy kolei, czy wyborów, na końcu pytała, czy widział pan ten seans nienawiści? <laughs> I on mówi nie, ale to straszne, prawda? Ale on mówi, ja nie widziałem. No proszę pana, niech pan sobie wyobrazi, jak można takie rzeczy mówić. No straszne rzeczywiście, to okropne. A no okropne, tak. I tak sobie gadali przez tydzień, we wszystkich możliwych konfiguracjach, ze wszystkimi możliwymi gośćmi. I kolejne potworne oskarżenie to jest to, że płaciliśmy z Ewą pieniądze ludziom za teksty, które się ludzie uczyli i wypowiadali. Tutaj przynajmniej jednego aktora widzę już <laughs> na tej sali, a większość tych wypowiedzi ponoć była właśnie wsuflowana przez nas. Ta pani, która z blond włosy, która Halinka Rowicka na końcu wypowiada się, mówi, że ta kolejka przerasta komentarze, dostała na drugi dzień telefon od Krzysztofa Lufta, swojego kolegi z roku, który jest dzisiaj pracownikiem Kancelarii Sejmu i mówił, próbował ją wybadać, czy da się ona Użyć do złożenia samokrytyki i odciąć się od tego filmu publicznie. Halinka powiedziała w życiu, że podpisuje się pod każdym słowem w tym filmie wypowiedzianym. I tego rodzaju operacje, jak właśnie odpytywanie wszystkich polityków, a czy widział pan ten seans nienawiści? Przypomina mi w 76 roku, ja jestem na tyle stary, że pamiętam ten czas, jak to w zakładach pracy, w mediach, znaczy w jednym medium, bo była jedna telewizja, jedna partia, jedna gazeta. <laughs> Tak, i się pojawiało to słowo o warchołach. Mało tego, aktywiści na zebraniach wymuszali od swoich członków złożenie potępienia publicznego. I tego rodzaju odpytywanie, na przykład Hanny Gronkiewicz-Waltz, czy pani widziała ten film straszny? Nie, nie widziałam, ale to on jest okropny, prawda? Nie widziałam tego filmu. Czy prawda, że ten film jest propagandą? I tak dalej, i tak dalej. I w końcu po paru minutach pani Hanna Gronkiewicz-Waltz tak przyznaje, to straszna propaganda. Publicznie ma okazję powiedzieć. Otóż tego rodzaju operacja naprawdę, znaczy zasługuje na to, żeby to opisać i mam nadzieję, że ta książka powstanie i do niej dołączymy drugą część tego filmu. A oto, co się wydarzyło miesiąc po emisji filmu, co się wydarzyło, przepraszam, kilka tygodni po emisji filmu, a miesiąc po katastrofie. Prosimy bardzo. Nie, nie, to następnie nie, to teraz, to nie ta płytka, nie ta płytka, nie ta płytka, to zamykamy to, a puszczamy ten odcinek. Przepraszam, małe nieporozumienie. 9 kwietnia pod Pałacem Prezydenckim w Warszawie. Maja, przepraszam, maja. Jakiś kłopot z techniką. Zawsze odpala. To słuchajcie, zanim to się odpali, to o jest, udało się. Prosimy bardzo.
Chciałbym powiedzieć, że nie jestem aktorem, nikt mnie tutaj nie podesłał, nie dostaję żadnych pieniędzy, jeszcze do tego kupę forsy dokładam, ale ja tutaj dzisiaj przyszedłem po pierwsze z pytaniami, mam masę pytań. Po pierwsze, czy kiedykolwiek dowiemy się, ja to jeszcze sobie zrobię na plecach.
Jestem z żoną i z dwiema córkami.
Chcieliśmy też dołożyć swoją część do tego zrywu, który się dzieje, zrywu narodu.
Kornelia jestem. Ile masz lat? 18. Trzeba tu stanąć i uczcić pamięć prezydenta i małżonki. Dlaczego? Oni walczyli o Polskę, Polskę wolną i był to pierwszy tak naprawdę prezydent niepodległej Polski.
Byli związani w jakiś sposób z PRL-em. Nawet widać po polityce zagranicznej.
Mam na imię Monika. Ja to również przyjechałam z Lublina. Trzeba walczyć o Polskę, prawda?
Dlaczego?
No uważam, że w tym momencie jesteśmy na progu utraty tak naprawdę niepodległości.
Nie myśli pani, że to są za ostre słowa?
Nie, nie uważam, że to są za ostre słowa.
Małgorzata.
Małgorzata.
Chcę, żeby spełniło się to marzenie, żeby Polska była niezależna i silna.
Pojawił się ten nowy duch, ale problem, czy nie jest za późno, czy rzeczywiście nie ma już planu B, żeby Polska znowu się stała zwasalizowaną kolonią Moskwy. Ten strach w Polakach jest, że znowu staniemy się sowiecką strefą wpływów.
A kim pan jest z zawodu?
Pastorem.
Nasze symbole narodowe. Z ogonu Ratowłosi przecież to jest nasz symbol narodowy, tam jest też szachownica i u Ratowłosi przecież godło, orzeł, prawda? To powinno być kiedyś nasz pomnik. Ale chciałem powiedzieć, że pod wpływem tego zdjęcia widziałem tą relację w CNN, ja wtedy byłem za granicą, podjąłem decyzję o tym, że wracam do Polski z emigracji i chciałem tu zaapelować w ten sposób do wszystkich innych ludzi, patriotów, takich jak ja, którzy się przez długi czas wahali, że teraz Polska nas potrzebuje i czas wrócić. Jeszcze Polska nie umarła, póki my żyjemy.
I skąd pani jest?
Też z Lublina.
Też z Lublina. Ile pani ma lat?
21.
Mhm. I co pani robi?
Jestem studentką dziennikarstwa, Tatiana.
Tatiana.
Z Mołdawii.
A skąd Mołdawia?
Czyli z byłego Związku Radzieckiego. Mnie to może zmotywowały słowa Herberta, że ocalałaś nie po to, żeby żyć, że masz mało czasu i musisz dać świadectwo.
Znowu Polacy czują się jakoś tak blisko siebie, jako jakaś wspólnota.
Ważą się losy trochę i
Ludzie nagle stają się jacyś tacy uprzejmi, grzeczni w autobusie.